No niestety, no, tak to, tak to w sporcie jest, że tak, jest zwycięstwa, jest, jest zwycięzca, jest, jest, jest przegrany. E, zabrakło, mówię, w tym meczu i, i niewiele, i wiele, bo nie, generalnie już w dziewięćdziesiątej minucie wyglądało, że Concordia ten wynik dowiezie. Ostatnia nasza akcja dała nam, da, dała nam remis, dogrywka. Generalnie tak trochę wymiana ciosów, sytuacje z jednej, z drugiej strony. Concordia była bardziej skuteczna i, i świętuje awans, tak? No tutaj co mnie martwi, no to, że gdzieś dwie bramki w stałych fragmentach. Tego, te, te, tego uważam, tak już osobiście nie powinno być. Straciliśmy, także, także, tak, także, także szkoda, szkoda tych, tych, tego meczu. Co się nie udało, budujemy dalej, tak? Tutaj w Biskupcu powstał fajny ośrodek, e, zrobiła się fajna atmosfera wokół, wokół piłki. Jest wsparcie władz miasta i to jest, myślę, że to jest kolejny etap. Chcemy budować tą drużynę, rozwijać, mimo drobnych jakichś tam w trakcie sezonu niepowodzeń, mimo jakichś tam słów krytyki odnośnie naszej drużyny, że to już musi być wszystko zrobione na, natychmiast, tak, to tutaj wykazujemy cierpliwość w budowaniu drużyny. Myślę, że w przyszłym sezonie chcemy wzmocnić jeszcze trochę tą drużynę i, i, i grać o, o, o trochę wyższe miejsce w tabeli. Nie będę się rozwijał czy, czy za mocno, czy, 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 czy jeszcze o grę w wyższej lidze. Także najbliższy czas pokażę, co nam uda się tutaj z transferami wzmocnić zawodnik, zawodników i, i zobaczymy, co nowy sezon przyniesie. No na pewno mam tam swoje, swoje spostrzeżenia, analizowałem bardzo mocno cały, cały sezon. Są pewne pozycje na pewno, nie będę za bardzo zdradzał. Pracuję nad, nad tym, cały zarząd pracuje nad tym, żebyśmy pozyskali gdzieś jeszcze trochę więcej. Dzisiaj tak naprawdę też pokazał, pokazał ten mecz, że tą kadrę przydałoby mi się trochę, mieć trochę szerszą. W pewnym momencie już, już widać było, że chłopaków odcinało, a na ławce trochę miałem już, tak powiem, juniorów, także ta kadra jakby była szersza, może gdzieś tej jakości nam w końcówce więcej zmiany przyniosły, tak.
Nie no, chcieliśmy ten mecz rozstrzygnąć w regulaminowym czasie gry, tak? Byliśmy tutaj faworytem w tym meczu jako drużyna grająca w wyższej lidze, no i myślę, że grająca dobrą piłkę. Tak też myślę, że ten mecz wyglądał, tak, że my prowadziliśmy grę, stwarzaliśmy sobie sytuacje zaplanowane, nie jakieś z przypadku, no ale nic nie chciało wpaść, tak, przez długi czas. Strzeliliśmy bramkę, no a przeciwnik gdzieś tam no, w doliczonym czasie gry w ostatniej minucie odrobił te straty, no musieliśmy grać dogrywkę. Na szczęście mieliśmy na tyle charakteru, odwagę i spokojną głowę, że wyszliśmy na prowadzenie po raz drugi, no i ten mecz wygraliśmy.